Cześć. Kupiłem lakier do paznokci mojej dziewczynie. Żółty.
No i co?
No, lubię żółty. Mam koszulkę żółtą, mam okulary żółte.
Aha.
No i mam nadzieję, że jej się spodoba.
A czemu mi o tym mówisz?
No bo chcę zapytać, jak ty myślisz, czy żółty to jest dobry kolor? Czy...
Słońca.
A słońce, słoneczka. E, właśnie, lubię słońce. Uwielbiam. Nie, jak jest słońce, to jest bardzo, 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 bardzo e, fajnie. <laughs>
Nie wierzę normalnie.
A dzisiaj nie ma słońca i jest gorzej, ale też nie jest tak źle. A gdy jest słońce, jest wesoło, gdy jest słońce, jest ciepło, gdy jest słońce, wszyscy się cieszą.
Dobrą masz banię z
Słońce to jest to.
A czemu do dziewczyny nie idziesz, tylko mi to mówisz?
A bo chciałem się zapytać, jak myślisz o tym słonecznym kolorze? Czy będzie jej pasował?
Ja jej się spytaj.
Moja dziewczyna chodzi tylko na żółto. Bo my lubimy żółty. Ja też chodzę na żółto, ona chodzi na żółto. W zasadzie to wszyscy u nas w rodzinie chodzą na żółto. <laughs> Tylko na żółto. Mamy żół- żółty dom, żółte ściany. Wszystko jest żółte. Żółte meble.
Zajebiście. Ja mam wszystko na niebiesko znowu.
Też szukamy właśnie wszystko, co tylko jest możliwe. To musi być żółte.
No ja nie jestem żółta, to do ciebie nie pasuje.
No nie szkodzi, ja nie jesteś żółta, ale możesz mi polecić. Właśnie lakier do paznokci.
No kupiłaś żółty lakier, tak?
No kupiłem. I to ma być niespodzianka. Mimo tego, że i tak wszystko ma żółte, to...
Czemu nie masz żółtych spodni?
No bo dzisiaj nie mam, bo żółte akurat się wybrudziły. No ja nie jestem, ja... No nie mam.
Żółtą masz tylko koszulkę, kochanie.
No rzeczywiście.
I okulary, i żółty zegarek.
Mm. To coś tu jest nie tak.
No, więc się przebierz.
To idę się przebrać.